Jaki mecz teraz będziecie grali?
O piąte miejsce. O piąte miejsce, tak.
Z kim będziecie grali?
Jeszcze nie wiem. To tu
No jak oceniacie swoją drużynę?
Dobra, bardzo dobra.
Czyli zadowoleni jesteście z turnieju?
Tak, tak.
To jest najlepszy w waszej drużynie?
Ja, oczywiście ja.
Jak oceniacie przeciwników na turnieju?
Dobrze.
A jak waszą drużynę?
No, o wiele lepiej.
Jakie emocje po pierwszym półfinale?
Takie dobre. Bardzo, bardzo fajne.
Słyszałem, że ty się spisałeś najbardziej w tym meczu. Co zrobiłeś?
Strzeliłem ostatniego decydującego gola.
Poziom widać, że jest wysoki, są emocje, bo tutaj rozmawiałem z grupą młodych chłopców, którzy dzisiaj tutaj grają piąte miejsce, także za chwilę będą finały i zobaczymy, jaki będzie poziom meczu finałowego.
Jak na tle całego kraju spisujesz ten pomorski region w turniejach młodzieżowych?
Myślę, że na ocenę przyjdzie czas, ponieważ Pomorski Związek jest 12. związkiem, którego odwiedzam. Ja przede wszystkim spotykam się z działaczami, z prezesami klubów, rozmawiamy na tematy typowo piłkarskie i wiadomo, że wszystkie turnieje promują polską piłkę, dają możliwość rywalizacji takim młodym ludziom i ci młodzi chłopcy, którzy tutaj właśnie rywalizują, miejmy nadzieję, że w przyszłości kilku z nich trafi do młodzieżowych reprezentacji Polski.
Jak tam nastawienie przed finałem?
No bardzo dobrze. Stresujemy się bardzo. Tak. Przed półfinał to był naprawdę stresujący mecz. Naprawdę.
A się popłakaliśmy.
No.
Ze szczęścia.
No.
Jak wychodziliście na półfinał, to myśleliście, że wygracie?
Mieliśmy obawy, ale wszystko się udało.
No jesteś strzelcem ostatniej bramki. Bardzo ładna, gratuluję.
Dziękuję.
Jak oceniasz poziom swojej drużyny?
Od skali 1 do 10 to tak 8.
Czyli mogliście jeszcze bardziej postarać?
Tak.
Czy zostawiliście siły na finał?
No.
Jest prezes świadkiem kolejnego turnieju. Jaki poziom tutaj reprezentują dzieciaki?
Bo naprawdę widać, że chłopcy tu nie grają lagi takiej popularnej, kolokwialnie mówiąc, tylko grają fajną piłkę i w tym dobrze się bawią. Widać, że to ich cieszy, także serce się raduje.
O które miejsce gracie?
No trzecie.
I z kim gracie?
No nie wiem, jak się nazywa ta drużyna.
Podpowiedz koledze, z kim gracie?
Gryf Słupsk. O, Gryf Słupsk.
Jaki wynik przewidujecie?
Nie wiem, jaki przewidujemy wynik?
2-1 dla nich.
2-1.
A jak...
2-1 dla nich.
Dla nich?
Dla nas.
Jak to jest być organizatorem, a zarazem gospodarzem takiego turnieju?
Przede wszystkim tutaj chcielibyśmy podziękować Pomorskiemu Związkowi Piłki Nożnej, panu prezesowi Radosławowi Michalskiemu i pani Agnieszce za w ogóle możliwość bycia współorganizatorem tego turnieju i mamy nadzieję, że to nie jest ostatni raz i w kolejnych latach również będziemy mogli być współorganizatorem takiego turnieju, także rewelacja.
Jak się czujecie przed finałem?
Dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze.
Jaki obstawiacie wynik?
No wygramy, ale nie można przeciwnika lekceważyć.
2-0, tak.
Jak myślisz, jak oni zagrają, jaką wy macie taktykę?
Staram się bawić piłką, grać dobrze, podawać mocniej i bawić się.
On będzie najlepszym bramkarzem z zero bramek później. Wygraliśmy finał 2-0. Tu kolega strzelił Marcel, no i ja strzeliłem, dał mi asystę.
Strzeliliśmy, jak obstawialiśmy.
No.
Jakie to uczucie?
Dobrze, dobrze.
Szczęśliwe. Bardzo fajnie, bo fajnie znowu w końcu wygrać pierwsze miejsce. My mieliśmy na 2.16 drugie, na 2.15 drugie, a teraz mamy pierwsze.
Do trzech razy sztuka!
To jest bardzo fajne.
I jak trener ocenia tutaj organizację turnieju oraz wpływ takich turniejów na późniejsze rozgrywki?
Związkowy turniej to zawsze elitarny turniej. Dzisiaj dodatkowo uświetniony przez obecność pana prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej Cezarego Kuleszy oraz prezesa Pomorskiego Związku Piłki Nożnej Radosława Michalskiego. Dużo kibiców, bardzo fajny poziom. Dzisiaj mecze naprawdę stykowe od fazy ćwierćfinałowej. Mecze naprawdę, można powiedzieć, momentami na noże, a zarazem cały kawał fajnej piłki żeśmy mogli dzisiaj zobaczyć. I o to chodzi. Widzieliśmy emocje. Wynik nie jest najważniejszy, to co zawsze mówię w szkoleniu dzieci.